Przedstawiamy Państwu niewielki agregat prądotwórczy KD-143 firmy Kraft&Dele. Urządzenie jest w stanie wytwarzać nieprzerwanie moc do 2800 W dla obciążenia jednofazowego. W zestawie z agregatem znajdziemy wszystkie niezbędne akcesoria do podłączenia odbiorników. Agregat wyposażony jest w dwa gniazda jednofazowe. W pierwszej kolejności należy podłączyć akumulator, gdyż agregat jest wyposażony w rozrusznik. Przed uruchomieniem silnika należy zgodnie z instrukcją wlać olej silnikowy o klasie lepkości SAE 10W40. Następnie wlewamy benzynę bezołowiową 95-oktanową. Otwieramy zawór paliwa, otwieramy ssanie i kluczykiem uruchamiamy silnik. Po uruchomieniu silnika należy po krótkiej chwili zamknąć ssanie. Włączamy zabezpieczenie przeciążeniowe. Nasz test wykazał maksymalną dostępną moc wynoszącą około 2,5 kW. W przypadku większego obciążenia niż nominalne zadziała zabezpieczenie przeciążeniowe.
Silnik możemy także uruchomić ręcznie za pomocą szarpaka. Przy długim postoju należy spuścić paliwo z baku, gdyż istnieje ryzyko jego rozwarstwienia.